Witam kolejny raz. Pierwszy filmik był o komponent teście, teście elementów czynnych biernych, czyli diod, tranzystorów, rezystorów, kondensatorów. A teraz będzie filmik o wbudowanym generatorze funkcji w ten oscyloskop. Wchodzimy sobie w menu, wybieramy generator funkcji i jakie mamy funkcje? Sam offset, czyli napięcie stałe, mamy sinus, prostokąt, impulsy, trójkąt i piłę. W offsecie możemy tylko ustawić sobie napięcie. W sinusie mamy do wyboru częstotliwość, amplitudę i offset. Tak samo w prostokącie, w impulsach mamy dodatkowo wypełnienie. Możemy sobie wypełnienie ustawić. W tej chwili jest 25% wypełnienia. W trójkącie mamy częstotliwość, amplitudę, offset, a w pile mamy do wyboru częstotliwość, amplitudę, offset oraz zbocze narastające bądź zbocze opadające. Wybierzmy sobie sinus, zatwierdźmy. Maksymalna częstotliwość przebiegu sinusoidalnego to jest 1 kHz. Przepraszam, 50 kHz. Wybieramy sobie menu ekranowe, klawiatura ekranowa. Wpiszmy sobie piątkę i wybierzmy sobie 5 mega. No, maksymalna częstotliwość 50 kHz. Wybierzmy sobie częstotliwość akustyczną 1 kHz do testowania sprzętów. 1 kHz. Taki generator jest znośny. Ja bym to porównał takich generatorów za 100 zł na układzie scalonym z AliExpress. Taki generatorek prosty, podstawowe sygnały, niska częstotliwość, ale po prostu do serwisowania po prostu sprzętu analogowego przydatne. No oczywiście trzeba uważać, żeby nie podać napięcia na wejście. Bo po oscyloskopie będzie. To jest po prostu ciemna strona takich opcji wbudowanych. Komponent test, tak samo nie można po prostu pod napięciem testować elementu, bo się oscyloskop uszkodzi. Ubijemy po prostu procesor i po sprawie.
Generator funkcji tak samo. Niby generator funkcji, fajna sprawa, fajnie go mieć, bo mamy taki mały kombajn pomiarowy, ale po prostu, no niestety, ale możemy pomyłkowo ubić procesor. No ja tutaj parę razy się pomyliłem, bo jestem przyzwyczajony do innego rozstawu wyprowadzeń. Kanał pierwszy, kanał drugi i wyzwalanie zewnętrzne. A tu jest tak, wyzwalanie zewnętrzne, kanał pierwszy, kanał drugi. Jest troszkę na odwrót zrobione. I też żem się już kilka razy złapał, że podłączyłem się sondą do triggera i po prostu, no dlaczego nic mi nie mierzy? Zirytowany i po prostu po dłuższym takim spojrzeniu, zastanowieniu się, no tak, źle podłączyłem. Tu jeszcze jest generator taki przebiegów cyfrowych. Można sobie edytować przebiegi. Ale tego nie używałem i używać nie będę. Przyznam się, że nie potrafię tego używać. Może by był komputer podłączony do niego, to wtedy może oprogramowanie dawałoby taką możliwość lepszą po prostu edycji tych przebiegów. Tu możemy sobie wybrać na wyjścia. Tu są wyjścia, 4 bity. Masa 0, 1, 2, 3. Stany logiczne z pewnością, bo to się odnosi do stanów logicznych. Niski, wysoki, niski, wysoki, niski, wysoki, niski, wysoki, do wyboru. Tu jeszcze mamy SPI, I2C, UART, CAN i LIN. To jest prawdopodobnie do nauki obsługi przystawki do analizatora stanów logicznych, bo mam przystawkę do niego 8-bitową wpinaną w to złącze tutaj i wtedy Możemy sobie obserwować stany logiczne na magistrali 8-bitowej. Tylko też trzeba uważać na napięcia. Na przykład w starym Zopanie, jeśli nam lampa Nixie nie świeci, to możemy sprawdzić, jakie mamy stany logiczne, tylko nie na driverze lampy Nixie, bo tam jest napięcie 160 V prawie. Ja dobrze pamiętam. Ale przebiegi TTL, CMOS to możemy spokojnie sobie sprawdzać, podpinać się i analizować. No ja miałem taką przystawkę USB do komputera, podróbkę Saleka, ale po prostu no, musiałbym komputer odpalać, oprogramowanie, to wszystko. No jest potężniejsza w możliwościach, ale po prostu no nie jest autonomiczna. No, mi się wydaje, że oscyloskop, jeszcze nie korzystałem z tego, że oscyloskop po prostu jest bardziej autonomiczny w tym przypadku. No ale no mówię, 8 bitów możemy sobie podglądać na magistrali 8-bitowej. No to byłoby tyle. Chciałem ten generator pokazać, zaprezentować i po prostu no nic więcej nie ma do pokazania w tej chwili. No generator taki podstawowy, tak jak mówiłem, taki na jednym układzie scalonym z AliExpress, porównywalny funkcjonalnie. No dobra, nie będę przedłużał filmu, 7 minut. No to pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.